Dziecko kurwa bęc! Pojebany, pojebany, wstańcie taniec, opętanie! To jest taniec, opętanie z wykręcaniem stóp! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup!
Z Rychą, kurwa.
Nie chcę, żebyś podpierdolił.
Yy, witamy w Plutonie numer cztery. Będą trzy odcineczki, jak ze zwykle. Niestety to nie są diable ani kurwa multi, żadne koksy. Jest jeszcze Otis, ale on ma konto zbanowane, więc pozdrawiamy go, niech poćwiczy. I cisza nastała, <laughs> kutasy.
Bo Otis jest wyciszony, a Pizdełek też się wyciszył.
Berliet i Failshot fail, temu. Failshot on ma Pawełek tak naprawdę, a Pawełkowi dawno, dawno temu obiecałem wysłać sekreta. Wybierać, kurwa! Ten. Obiecałem <laughs> wysłać sekreta, bo wygrał w konkursie. Nadal kurzy się, kurwa. Sponsorem był ten, Siem. Tak więc kto, kto chce zapłacić za przesyłkę, to zapraszam.
Klikać w reflinki?
No. Jakiś ten, ekonomiczną paczkę, ala trzy złote.
<laughs> Nie za dużo?
No. A czekaj, co ty jeszcze wygrałeś, kurwa? Koda piątkę, ta?
Tak.
No, to szło, ile to szło, kurwa?
Ale...
Z siedem lat, nie?
<laughs> No. Nie no, tam z cztery dni.
No, ale żeś chyba pograł, czy nie?
Tak, na bogato...
Ze mną grał głównie w zombie.
na bogatości.
A w zombie? A, zombie zajebiste.
Głównie.
Nie no, na multi też grałem.
No to dobrze.
Znaczy się... No w sumie tak, graliśmy i się wkurwiałeś, że... Że to nie jest Battlefield i że za szybko przeładowują bronię.
<laughs> Ważne, że ten KwiAteK robił te konkursy, nagrody były i to jeszcze pudełkowe.
A no, to już inne.
<laughs> Chuj, że używane, ale chuj, działały. Multi działało, dobra.
Miasto.
Nie, spierdalaj, lecimy kurwa tu. I jak nie polecisz, to wiesz, że to jest nagrane. Teraz.
To tym bardziej będę kurwa rebelią.
Dobra, teraz nagrywam niby jakość normalna, czyli powinno być już te <laughs> tysiąc perów normalne, a nie <laughs> oszukane.
Przedtem było szukane?
No wiesz, jak tam u mnie wrzucasz yy, ten na Full H D, nie? To tak naprawdę to jest kurwa siedemset czy coś takiego.
Aha.
<laughs> Takie wiesz, oszustwo, nie? Ja pierdolę, tysiąc osiemdziesiąt jest. <gasps> Nie, klikają chuj, kurwa, wiesz. <laughs> Tak, takie ten, taki Game Boy, kurwa, trochę się włącza na monitorze. <clears throat> No jadą jak zwykle tam gdzieś w pizdu, kurwa. Aha, ostatnio to w pizdę dostałem.
W pizdu, przecież jedziemy kurwa za tobą.
Nie, no to dobrze.
To
No.
No ostatnio, ostatnio jechałeś tamtędy i to się...
dobrze.
<clears throat> No, tak, o właśnie.
O właśnie.
<laughs> No właśnie.
To ma być wkurwiony Pluton, tak?
<laughs> Ruchają! Ała!
Nie?
Wkurwiony.
Jak chcesz wkurwiony, to kilka razy na dziewiątki.
Nie, czy będzie wkurwiony, czy... Nie wiem, kiedy to wrzucę, ale jakoś tam się podwójnie wkurwiłem, tam jakaś kurwa mnie zablokowała, to tam rozgram troszkę.
To to zrobisz jako intro. To będzie git.
Dobra, follow my ass, kurwa.
Tak, jedziemy na pałę.
Gramy, w ogóle co za klan trzynaście tyby? Czyli co?
P H B.
Czyli co?
To nie jest polska nazwa, bo my nie nazywamy klanu po polsku. To jest, to jest thirteenth Battalion.
Kurwa.
I co to ma znaczyć, że co?
No, trzynasty batalion.
Jeb! Z całej epy, <laughs> kurwa! Jeb!
Dobra, to ja was wspieram mentalnie z tyłu.
A, trafił.
No raczej, kurwa.
To. No Tiger, celny czołg, nie?
Już nam giną ziomeczki.
Sriger, kurwa. Kwia KwiAteK in, in the ten, in the game, kurwa.
KwiAteK.
Trafi nam jeździ koło bazy.
Ale wiesz, że wiesz, że jak ty nagrywasz coś, to zawsze, zawsze musisz przegrać.
No.
Więc teraz przez najbliższe trzy gry będziemy przegrywać.
Hmm?
Kurwa mać.
No i patrz, rozgryzłem go i się wkurwił.
Hmm?
Dobra, dojebać te paździerze.
Tak, tak, już strzelam z daleka, bo daleka, ale strzelam.
A ten obniża. A nie.
No ty suko.
Odbił!
Co?
Pedał! No ten fail shotowy czołg.
Patrz, no wszyscy mnie przebijają, ty.
Nawet sztuk?
Słaby, słaby czołg.
Dobra, dawać, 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 bo tu arty strzelają, trzeba im najebać szybko.
Zdetrackowałem tę fałkę trzy zero.
O, to zajebiście.
Dojebać fałkę szybko. Tą, tą gorszą.
E, znowu zdetrakowałem fałkę. Ale ty low hity bijesz.
No bez kitu. No patrz, mnie cpel przebija.
Masz, dobij.
No fuck, ty, patrz!
jeden S do was jedzie jak pancer.
P Z mi wjechał, no kurwa koledzy jebani w dupę.
jeden S, jeden S, jeden S, jeden S z tyłu.
No, no dobrze, dobrze.
No pozdro wam wszystkim, kurwa.
No czemu tu nie przyjechałeś, ty?
No kurwa mać, gdzie jest Berliet? Żeby cię chuj zalał kwasem. I patrz, widzieliście to, jakie kurwa strzelę?
Ty no. <laughs> Cicho.
Dobra, musisz to teraz wygrać, wiesz o tym. No ja dwóch zabiłem.
Odbijają się, odbijają się ode mnie.
Fajshot no niestety wspomagał mnie, ale dobrze mu szło.
No niestety, czołg jest tak miękki, że kur...
Widzicie? Mój też jest miękki, ja dwa strzały odbiłem.
No ale dobrze, pa, jak tam wyjebaliśmy, kurwa. Jak zwykle snajper się znalazł w teamie.
To ja?
No raczej.
Przecież widzisz, pomagałem wam.
Tysiąc damage'a mam.
Berliet też ma kanał na YouTube, więc możecie subskrybować, ale nie polecam. Nudy. Nie no dobra, można obejrzeć. Chociaż ja i tak nie oglądam nikogo. Więc...
Nawet sam swoich filmików nie ogląda. Znaczy jedyne co on robi na swoich filmikach, to od razu po przetworzeniu wchodzi i łapka w górę. A jak ma zły humor, to łapka w górę.
Nie, nigdy tak nie zrobiłem.
No nie.
Nie.
Nie da się tak.
Jak się nie da, jak się da, sam próbowałem.
No pewnie, że się da.
Tak.
No raczej.
Oczywiście.
A ten...
Ale ja nie jestem takim chujem, że wpisuję kurwa w tagach yy, Rockroyo i kurwa Minecraft i jeszcze coś, tylko po prostu.
Ja wpisuję KwiAteK.
A ja nic nie wpisuję, tylko tytuł wpisuję w tagach. Dlatego jestem taki zajebisty.
No ty dziwko, kto cię tutaj zapraszał?
Wal go z rozbiegu, no pokaż. Pokaż.
Przepraszam, ale skała mi przeszkadza. Ty, no a jemu nie przeszkadza.
Jezus. Przynajmniej ma macie teraz ten podziw czołgu H D.
Jeden H P mu został.
Kreski, kreski, tu kropka, kropka. Trochę pogięte.
A z tyłu pognieciony, <laughs> z tyłu pognieciony młotkiem. Ponadgryzany jakiś kurwa.
Ostatnio przejebałem w jakąś Astrę, więc jeżeli właściciel Astry białej takiej w kombiku <laughs> ogląda,
O ty chuju. No działo.
to, to takie ten do niego, że ty kurwo ten za blisko stanąłeś.
Ty, popatrz KwiAteK, będzie, będzie u ciebie...
Ale nie. Przykurwiłeś w kogoś?
No, o ty dziwko.
Chyba sobie jaja robisz, miał być Top Gun.
Nie, no to muszę obejrzeć. A nie, to jest kurwa już zjebany mecz.
Ale to miał być Top Gun.
Ja pierdolę.
<laughs> Nope. Nie, bo jakaś kurwa stanęła za mną i ten, i, i ten, te wsteczne lusterko jakoś mi się oberwało, to musiałem te boczne, nie?
No i tak spotkać Kwiatka, żeby wyjechać.
Patrzę, no czysto, chuj, cofnąłem, jeb, saj epy, nie? Mówię, o ty szmato, zostawiłeś mnie. Kurwa, jak wybuchają. I tego, wychodzę, patrzę, kurwa, połamane.
Dobra, zmieniam.
Tam delikatnie, nie? Ale chuj, no zawsze połamane. A taka Astra to wiecie, na mnie bez Żydów, nie?
Honda. <laughs>
A tego, a jeszcze jakby jakaś kurwa się trafiła, to by pięć stów zawołała. Więc, więc, więc zbiegłem z miejsca wypadku. Pozdrawiam kierowcę Astry.
Ale on to widział.
Nie, nie widział kurwa jak ten w sklepie był, bo to było pod Biedrą.
<laughs>
No, patrzę kurwa tam jakiś menele, <laughs> wiesz, że jak zwykle pod Biedrą, nie? No to mówię chuj, oni tam nic nie słyszą, tylko wiesz, jak krzykniesz jabol, to od razu wiadomo, nie? Lokalizują. <laughs> A tak to wiesz, tak to było dobrze. Czekaj, obserwuję K W jeden, bo dobrze mu idzie.
Ja też dobrze. Nie, tylko silnik i...
Pa, zajebał. Lany dwa tysiące jedenaście, a on to już zginął.
Ale miał być Top Gun, no.
Jego pierwszy czołg.
Ale jak ta arta by mnie trafiła? No i arta była znerfiona, powiedz mi.
O, suka. Tak, była znerfiona.
Ty, oni dadzą radę jeszcze. A nie, to sztuk G, Artek pierdolnie, to może...
Nie.
Sztuk G G.
Sztuk. Coś mały taki, w White Eye większy jest.
Głupia ta arta.
Wiem, że arta jest głupia, jest chujowa. Każdy, kto gra artą, dostanie raka.
Pa, pa. Sztuk okrąża.
Za zero!
Jo! Jaka akcja w ogóle, ja pier... Nie, on burzakiem wyjebał chyba w mur, co? Czy nie?
Nie, wyjebał w czołg.
Ja pierdolę, ty.
Chyba. Obejrzę sobie to aż.
Dobra, to hard X przynajmniej dostaniemy.
To wygrana, przegrana?
Nie no, niepotrzebnie, że wyszedł.
Jakie typy.
Sztuk G wygra to wszystko.
Ja wyszedłem z, w afekcie, bo ta arta mnie i od razu to escape i wyjście z bitwy.
Nie no, nie wiem. Ciekawe, ile kometa ma H P-ków.
No, nie patrzyłem. Sztuk, kurwa, ten. Musi tego.
Tak.
A sama w rękawie.
No właśnie.
Ty! Pizdełek, mówiłem ci, nabiję masę na tygrysie dzisiaj.
Tak?
No.
To dobrze.
A wiesz, jak fragi dobijałem?
Tak tu?
No.
No, <laughs> cicho, tutaj wszystko było z dużym damage'em, tak.
Kurwa, tu często ammo pada w tym tygrysie, ale nie wybucha.
Jak Panzer cztery, jeden H P.
Dobra, sztuk leci.
Był kill na miarę moich możliwości.
Lorraine też leci.
Kometą nie wygra, jak ma więcej niż czterysta H P.
A kto tam został i na ilu hapekach?
Ty, co on napisał? A nie, to chodziło mu o siebie, czy o Artę, że co?
Właśnie, żeby Arta spokowała.
<laughs> Mistrz taktyczny. Stuk chce zrobić kołbanowa. O kurwa.
Full hub, nie? Czerwony full hub. Franki.
Ciekawe, co Komet wyczaruje. Z dupy.
Nie wiem, mnie ciekawi, co sztuk wyczaruje. Bo jest niby żółty.
<laughs> Opowiadajcie bardziej intensywnie, bo chcę wiedzieć, co tam się dzieje, a mnie nie ma.
Jedzie, jedzie, jedzie. Jest Komet? Sztuk, ty dziwko. <laughs> O, dostał. Jest Arta. Dawaj, Arto! Ty kurwa dziwko.
Kur...
<laughs> Ja! Co tu się w ogóle dzieje, ty? Patrz! Najebani, ćpuny, kurwa. Ćpu, patrz! Sztu, sztuk co odjebał. Ja pierdolę, akcja życia, kurwa. Pa!
Kurwa ty.
Nie.
No zatrzymaj się tym sztukiem, ty.
<laughs> Patrz, kurwa. Jest to nagrane. <laughs> Co tu się w ogóle stało? Pajszy jebną trupa. Good game, kurwa. Oni good game'u nie widzieli nigdy, kurwa. Chyba w chipsach. Kurwa.
O kur...
Ja pierdolę. No ale dobrze jest.
Jo.
<laughs> Dobre. Tak więc żegnamy w Plutonie numer jeden, e, cztery. Ten, zaraz będzie drugi. <laughs>